Cześć Wam, witam z Guadalajary. Przyleciałem dzisiaj rano. Się czułem tak leniwie, tak się leniwie czułem. Chciałem po prostu pójść sobie coś zjeść na brunch, dzisiaj niedziela. Ale stwierdziłem, kurde, nie, nie, nie. Ty, cyganie, ty, przypomnij sobie, o co chodzi w życiu. I właśnie chodzi o to, żeby walczyć z samym sobą. I wpadłem tu na siłownię, zaliczyłem mega, mega trening na nogi. I zobaczyłem ten napis. Your only limit is you. Przypomniało mi się, że to jest najprostsza zasada do sukcesu w życiu. To jest jedyna rzecz, która odróżnia przeciętnych ofiar od ludzi, którzy lecą po swoje, od ludzi sukcesu, że ludzie sukcesu po prostu systematycznie i regularnie się przełamują. Walczą z samym sobą codziennie, z tym wewnętrznym leniuchem, z tą niechęcią do działania. To jest jedyna różnica. I robiąc to systematycznie, tworzymy tożsamość, która w ten sposób działa. Staje się to po prostu naszym sposobem bycia. Zamiast mówić, nie, nie mam czasu, zajęty jestem, bla, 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 takie pierdolenie, to człowiek po prostu zmusza siebie i zawsze wie, że będzie wdzięczny za to, że przełamał się. I z czasem też się staje to łatwiejsze, a dzisiaj akurat było okrutnie trudno, ale wyłączyłem ten małpi umysł swój, ten wygodny, wyciszyłem ten głos, który pieprzy mi cały czas, żeby odpoczywać, żeby leniuchować sobie, dać sobie spokój, po co więcej robić, bla, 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 i pójść sobie coś zjeść i tak dalej. Nie, nie o to chodzi w życiu. W życiu to walka, walka jest drogą. Jeśli nie chcesz być przeciętnym, to musisz się przyzwyczaić do tego, że tak jest do końca życia, nie ma mety. Do końca życia walczymy, lecimy po swoje. To jest niewygodne, nieprzyjemne, ale kurde, umieramy, żyjemy raz. Szkoda to spierdolić i zmarnować, prawda? No, w każdym razie widziałem, <laughs> coraz częściej zauważam, bo wiem, gadam do telefonu, nie jest to jakieś mega ekscytujące dla wszystkich, ale niektórzy się zachowują tak, jakbym ich zmuszał do tego, żeby słuchali mnie i oglądali mnie. To jest typowe zachowanie ofiary. Pamiętajcie, nikt nie każe wam oglądać mnie, możecie sobie wejść na YouTube Trending, obejrzeć te pranki i inne bzdury. Ja sobie nagrywam, bo to też dla mnie jest terapia, żeby sobie w słowach przedstawić to, co ja myślę, o tym, co myślę cały czas. A poza tym, nawet jak jedna osoba się odezwie do mnie i powie, dziękuję ci za te słowa, w jakiś sposób na lepsze zmieniłeś moje życie, no to to jest dla mnie sukces. Ten przekaz nie jest dla wszystkich.
10% ludzi to są cieniasy, przeciętni ludzie, którzy niczego nie osiągną w życiu ciekawego, wartościowego, bo taka jest ludzka natura. Lecimy na wygodę, żyjemy w współczesnym świecie, który jest kreowany wokół wygody. Wygody, żeby ułatwiać nam życie, żebyśmy nic nie musieli robić, tylko mogli zamawiać przez telefon Uber Eats, oglądać Netflix i leżeć tak i spędzać czas. No bo tak jest defaultowy stan człowieka. To jest lenistwo i oszczędzanie energii. W każdym razie ja przyleciałem tutaj do Guadalajary, bo tutaj mój znajomy ma klinikę, gdzie robią stem cell therapy, czyli komórki macierzyste po polsku się nazywa. Ja jutro dostanę zabieg, zanim wrócę do Polski. 200 milionów komórek. Nie mam żadnych urazów, nic takiego, to jest na odmładzanie. Po prostu przedłużam sobie życie. Możecie sobie o tym poczytać, ja nie będę za dużo o tym mówił. To strasznie ciekawe. W sumie jedno z najciekawszych rzeczy na świecie teraz, jeśli chodzi o naukę i zdrowie. Ale no, to jest idealny wiek, żeby zacząć robić taką terapię. W sumie, jak ja myślę o tym, to ja odsprzedałem tyle lat swojego życia, żeby zarobić hajs i teraz muszę wydać ten hajs, żeby trochę tego życia odkupić sobie. Pff, absurdalne, że prawie wszyscy w ten sposób funkcjonujemy. No. Pamiętajcie, lecimy do 100 tysięcy subscribers. Klikajcie subscribe. Cały sprzęt do podcastu już zamówiony jest u mnie w biurze. Młody Jan, czyli mój Jamie, tak jak Joe Rogan ma swojego Jamiego, ja mam młodego Jana. Już w przyszłym tygodniu będzie ustawiał sprzęt u mnie w biurze. I lecimy, lecimy z podcastem o nazwie Lecimy. <laughs> No, dbajcie o siebie, zróbcie coś trudnego dzisiaj, przełamcie się, bo inaczej wasza tożsamość zacznie toczyć z powrotem w stronę przeciętności, wygody i wtedy wszystko się sypie, wszystko się pierdoli, stajemy się znowu przeciętnymi cyganami i tego nie chcemy. Trzeba walczyć, walka jest drogą. <laughs> Lecimy po swoje, dlatego oglądacie ten kanał, tak mi się wydaje. Kocham was, lecimy.